Siema, dzisiaj zjemy najostrzejszą pizzę w Warszawie. Tak to...
Uwaga!
Ta, co?
Nie ma jednej! Są dwie pizze najostrzejsze w Warszawie.
No takie wyszukaliśmy, że takie były. Były jakieś pizzeria Wil coś tam.
W ogóle mega ciężko znaleźć.
Ale właśnie one nie brzmiały, jakby były takie ostre, bo ostre to jest...
Tak.
Jak to się nazywała ta pizza? Alforno. Musimy kiedyś Alforno odwiedzić w Krakowie.
Alforno w Krakowie.
Tam jest giga ostra, fajna pizza, ale...
Tak.
No sprawdzimy, co ma do zaoferowania Warszawa. To było najostrzejsze, co znaleźliśmy, ta?
Ważna rzecz. Ważna rzecz. Ja specjalnie zadzwoniłem, bo ja dostałem... Ja na przykład mam pizzę z...
Ja też zadzwoniłem spytać, czy jest ostre. Oni mówią, tak, tak, to jest bardzo ostre. Jak pan nie zje, to damy panu jakąś tam pikantną, proponowali mi.
Zobaczymy.
Ja mówię, nie.
Bo teraz tak, ja zamówiłem z New York Pizza Department na Bielanach.
A ja z y, jakiejś pizzy Wilczyca... Gdzie to było? Gdzieś na w centrum jakoś, coś tego typu.
Yy, gdzieś w centrum. Tak, i oni... Zadzwoniłem specjalnie zapytać się, czy ona jest jakaś taka bardzo ostra.
Też zapytałem, czy, tak, czy, czy jest coś ostrego.
Czy to jest ketchup pikantny? Czy to jest... Yy...
I też zapytałem, więc...
Tak. I pani powiedziała, że to jest czarna wdowa sos się nazywa i że jest bardzo, bardzo ostry.
Ale... A ten nie wiem, tu jest, tu jest Carolina Reaper. Tu jest Carolina Reaper po prostu dana, a sos nie wiem jaki jest ostry.
Okej. No to, to ja myślę, że możesz zaprezentować swoją.
No dobra, wygląda... Ej, ładnie, taki polany jest sosikiem jeszcze ostrym.
To jest chyba ostry sos, no.
No, taki słodko ostry jakiś on jest chyba, słodko pikantno-słodki.
I jest boczek.
Fajnie wygląda.
Jestem ciekaw. Jestem ciekaw, czy one faktycznie będą do ciebie. Poczekaj, jeszcze, wiesz, porównamy sobie.
Nie, no nie chcę. Oj, dali taką na...
O, tu jest papryczka!
To dawaj ją, jak chcę opierdolić.
Ej, to jest...
To jest jalapeno. A taka o, po prostu.
Dobrze. Jest duża różnica.
W czym?
No, w, na przykład w wykonaniu. Tu jest jakieś salami, tu jest jakaś papryka, jest jakaś cebula.
No ta.
U ciebie jest nie wiem co.
No jest kabanosy albo jakaś kiełbasa, nie patrzyłem dokładnie.
Kiełbasa. Tak.
Wiem, że jest Carolina Reaper i, i tyle.
I teraz dlaczego wzięliśmy dwie, widzowie?
I chuj.
Dlatego, że bardzo ciężko jest w ogóle znaleźć ostrą pizzę w Warszawie.
No, że chcemy porównać, która jest ostra. No właśnie to były jedyne, które znaleźliśmy.
I te dwie pizzerie zaprezentowały się jako najostrzejsze pizze.
I dzisiaj będzie rzetelny test, bo dawno, bardzo dawno nie jadłem ostrego.
Uuu.
Więc mam bardzo małą tolerancję teraz.
Wydaje mi się, że ta twoja będzie ostrzejsza, tak mi się wydaje.
Którą zaczniemy? To, to zacznijmy od tej. New York Pizza Department.
No dobra. Wiesz co jest najlepsze? Nie widać tego sosu nigdzie.
I co? Ale tu mam jeszcze, a, sosiki wziąłem, bo trzeba było za stówę zamówić. Wziąłem jakieś różne, różne sosy.
A mieli ci dać picie jeszcze.
Ta, picia też są. O, jalapeno można sobie zamówić w ogóle tak oddzielnie. Chusteczki, jakbyś się pożygać miał.
Nieźle. <laughs> Do płakania.
Do pożygania, no.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich, którzy je... Nie, czekaj, co ja gadam.
No, że smacznego.
Smacznego dla wszystkich, którzy jedzą. Ej, wiesz co ja zrobię?
Ładnie pachnie.
Ja widziałem taki lifehack na TikToku, że ktoś urywa końcówkę.
Że jak? Daj mi pizzę, kurwa.
Ja tak zrobię. Urwę końcówkę.
Wiesz, jaki głodny jestem? No i co?
Urwę końcówkę.
I zwiniesz to we wrapa.
Tu dam na środku i zrobię sobie takie sushi. Taco sushi.
<laughs> Co ty kurwa wymyśliłeś?
No tak robią na TikToku. Dobra, próbujmy.
Co to jest głupie? A, sprawdźmy. No jest ostrawa.
Jest pikantna, ale mam wrażenie, że to przez papryczki.
Jest ostry sos. Nie wiem, czy trafiłem kawałek jakiś. No, mogę powiedzieć, że jest ostra. Jak taki sosik jakiś. Ale teraz czuję faktycznie, że mam zmniejszoną tą odporność na ostre.
Wali sos mocniej, wiesz?
No, ale to na pewno nie jest Alforno. Kurwa, przed Alforno trzeba będzie poćwiczyć, bo na kotlinie pikantnym to się, wiesz...
Inaczej.
Nie, to jest do zjedzenia.
Okej, uderza, boli, ale nie jest aż...
Ale jest do zjedzenia.
Jest okej.
No, spoko. Ale tak naprawdę spoko ostrość, że jest taka zjadliwa, ale jest pikantna, fajna.
Wiesz co? Zawsze mnie to mocniej waliło, jakoś bolało mnie bardzo. Nie wiem.
Na pewno gdybym miał te sosy, bym nie poczuł tego nawet, a teraz czuję, że jest ostre, ale nie jakoś było mocno.
Nie jest to smak keczupu pikantnego. Jest to coś więcej niż ketchup pikantny.
Jest chyba najostrzejsza, jaką jadłem z pizzerii, bo gdzie faktycznie zamawiasz sobie jakąś ostrą, to tam kurwa masz to jalapeno tylko i to nie jest ostre.
Mamy coś do picia, żeby przepić?
Jeszcze weź wodę.
Ta może być ostrzejsza, bo jest Carolina Reaper. Dobra, to czas na to sobie spróbować.
Plus mi się wydaje, poczekaj.
No na co?
Poczekajmy jeszcze, aż się zdecydujesz, żeby się zdecydowało z zera.
A ostrość.
Bo jak masz tak lekko ostro, to nie porównamy tego, że ona jest tak bardzo zabójcza.
No.
No, przepłucz sobie najlepiej.
Z Wilczycy. No ale przepłukiwanie to nic i tak nie daje. Ale ma fajne ciasto takie w ogóle, bo to jest pizza, która dostarcza do mnie, kurwa, na Wilanów, na Wilanów. Nigdy jej nie widziałem. Dawid ją odkrył właśnie szukając najostrzejszej pizzy w Warszawie. I co? I fajna, fajna się wydaje.
I gówno. Tak?
Będę może zamawiał, a może nie. Zobaczymy w smaku zaraz. Mogę już próbować?
Próbuj.
Dzięki.
Jestem ciekaw, czy powiesz, że jest ostrzejsza.
Fajne ciasto. Pierwszy gryz w ogóle, więc nie jest chyba sos, tylko tu są kawałki jakiejś tej papryki. Nie wiem, czy to jest właśnie ta Carolina Reaper. Zaraz zobaczymy.
Mmm.
Nie ma jeszcze nic, co by uderzyło.
Ja myślałem, że ten sos to jest po górze.
A, nie, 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 to jest słodko-kwaśny, pikantny kwaśny.
Okej, a ja się go wystraszyłem, stary.
Spoko pizza, ale czy ostra?
W ogóle nie. Ja nie wiem, czy mnie boli poprzednia, czy to już zaczyna boleć.
Hmm? Tamta chyba, bo tamta faktycznie ma to w sosie, w podstawie, ostre. A tu możliwe, że to są te kawałki, te, to jest Carolina Reaper, ale...
No właśnie gryza.
No jest to Carolina Reaper chyba, ale nie wali mocno.
Ta była mocniejsza.
Mhm, no nie wali mocno. To jest taka, jak sobie zamówicie właśnie z pizzerii, ma być ostra i nie jest ostra.
W ogóle.
Ale tamta fajna z tego New York Pizza Department.
I oni ci powiedzieli, że no nie zje pan tego?
No, że to jest mega ostre, no. I proponowali jakąś pikantną pepperoni.
To nie jest.
Ja mówię, aha. No to mówię, dobra, to będzie ostre jakieś. A to chuj.
To my mamy chyba serio już przepalone kurwa języki.
No <laughs> może tak.
Że...
Trzeba na Alforno iść, trzeba na Alforno iść, ale nie, Alforno to nie opierdolimy, mi się wydaje.
Ale ja się zahartowałem, powiem ci, ja się zahartowałem.
Tam ludzie umierają na tych live'ach ich.
Żeby nie było za krótko.
Dobra, dobra pizzerka, fajna. Fajne sosy mają. Różne w ogóle jakieś zamówiłem, kurwa. Pieczarkowy.
Ale tak najlepsza, jeżeli chodzi o, to jeżeli chodzi o ostrość w tym momencie w Warszawie, New York Pizza Department, dwa, dwa te mają.
Je grzybem. No nie wiem, czy sprawdzaliśmy coś więcej, gdzie mają.
Szukałem, ja szukałem do trzech stron Google'a. Nie ma, bo właśnie chodzi o to, że są jakieś stare pizzerie, które były kiedyś.
I nie, nie, i nie było. Dawaj jeszcze jeden, kurwa, kawałeczek tego.
Są jakieś stare pizzerie, które chyba że ta Carolina Reaper uderza z czasem, bo czuję, że mnie teraz boli, ale
Nie. Ale to nie po takim czasie cię uwala. Ale ta jest dobra naprawdę, spoko.
szukałem i wszystkie stare pizzerie, które były z ostrymi pizzami, nawet maksymalnie nagrywał kiedyś.
Hmm?
Nie ma już, są zamknięte na stałe.
Aha.
A specjalnie
No czyli jedyny punkt... Nie, jeszcze burger chyba jest w Warszawie też jakiś ostry. Ale tak poza tym to masz tylko punkt ten kurwa spoko loko, co jedliśmy te burrito, nie? To jest taka zabójcza ostrość tam.
ja napisałem też na społeczności, żeby dawali nam pytania do tego, że potraktujemy sobie to jako mukbang.
Hmm?
Myślę, że można coś tu podpowiadać. Czy myśleliście, że wraz z tworzeniem tego kanału oglądamy oraz śpimy, zbudujecie sobie tak duże community?
Nie myślałem, nie.
Nie, robiliśmy na odpierdol.
Już mówiliśmy.
Dalej robimy na odpierdol. A jak chciałem się poskarżyć, yy, bo to będzie wychodzić na szybko.
Co kurwa skarży pyta, ty?
Za duże kurwa mają yy, wymagania ostatnio.
A widziałem, bo wy coś pierdolicie, że nieprofesjonalne te...
Poprzewracało wam się w dupach. No.
Wyglądaliście ten kanał w ogóle, czy, czy se włączyliście jakoś randomowo i...
Czy to kiedykolwiek było kurwa profesjonalne? Pomyliły wam się kanały chyba, naprawdę.
No?
W sensie...
Nie wiem, co to kurwa Radosław Kotarski? Jakieś jedzenie, czy co?
Radosław Kotarski jest spoko, ale chodzi o to, że nie...
No jest, ale robi profesjonalnie.
Nie będziemy robić kurwa profesjonalnych testów, robimy to na odpierdol, kurwa, mówione było od początku, co ty się kurwa tam gościu wiesz?
No.
Ktoś sobie pisze w komentarzu, że o, kupiliście Whoopera zamiast cheeseburgera, to jest kurwa nasz test, co opierdalamy co chcemy, kurwa.
Już nie wali drugi. No chuj.
Tak samo w serach, że coś tam ten do serów się nie podobało, że uuu.
Gówno.
A nie, wiem, że frytki, e, bo było tak, że frytka mi wpadła do, do tego, do McDonalda i wziąłem inną, ale na nagraniu było tak zmontowane, że nie było widać, że ja wziąłem więcej tych frytek, nie było tego widać, tylko wziąłem to jedno na nagraniu i pisali, że nierzetelny test, bo wziąłem tylko tą frytkę z tego.
Czym? <laughs> No to śmieszne było akurat. Mhm. No. <laughs>
Ja pier...
Dalej.
Drugi kawałek już jadłem, to już tak nie wali ta ostrość. Ale jest ostra faktycznie. W pizzerii nie wiem, czy jadłem ostrzejszą.
Wiesz, oni by nie mogli dać takiej ostrej z takim ostrym sosem na maksa, mi się wydaje. No to jest trzysta tysięcy skowili.
Myślisz, że my nie mogli dać? trzysta tysięcy.
Tak, bo sprawdzałem, czarna wdowa.
No na pizzę to też się bardziej rozwala niż w jakimś burgerze czy tym, bo jest cały kawałek.
Czy można liczyć na więcej odcinków z gotowania? Moim zdaniem też nie.
Nie wiem.
Dlaczego? Bo to nie oddaję. Po prostu. Bo przełożyliśmy się, zrobiliśmy dwa tygodnie nagrania.
Znaczy, jedyne gotowanie, co robimy, to te studenckie takie, to takie, no.
No, więc raczej takiego stricte gotowania potraw nie będzie, ale będzie taki jakiś ten.
Bo nie umiemy.
Z racji, że kanał jemy, to najgorszej lub potrawy, jaką jedliście.
Gówno, jakie powstało w internecie,
Aha, to jaką najgorszą potrawę jadłeś w życiu?
że mi nie smakowała?
No.
Tej kurwa flaczki.
A nie, nie widzieli tego jeszcze. Flaczki.
Cukierki z duriana.
Czy istnieje szansa na zobaczenie kogoś z was w Freakowej Federacji?
Nie.
Nie, na chuj.
Ej, wali trochę, jak się pogryzie trochę tego, tego, to może zawalić bardziej, ale nadal to są papryczki.
Czy jest zabójcza taka?
No teraz trafiłem bardziej wali niż tamta.
Czy wiedzieliście, że małe pingwinki mogą... Wiecie, że małe pingwinki robią u, u, a, a. <laughs> Od kiedy się znacie?
Ua!
To już mówiliśmy sto razy, kurwa. Czy mamy zamiar wypuścić jakieś swoje produkty? Nie.
Nie.
Wyjebane.
Ja bym chciał majonez swój. Mogę?
No.
Jakby, jakby była propozycja taka z jakiejś firmy, na przykład Kielce Widelce, jak to się nazywa? Kielecki, to bym chciał majonez swój.
No.
Ze swoją twarzą majonez mieć.
No fajne. Taką mordą.
No, majonez bym chciał mieć.
Eee, czy są plany na kolejny kanał? Jaki?
No, testujemy.
No to mówiliśmy już wiele razy, że będziemy robić testujemy.
Ale kiedy to odpalimy, to chuj wie.
Ja wiem, co możemy jeszcze ogłosić. Nie wiem, czy to już będzie, ale na oglądamy zaczniemy oglądać teraz paradokumenty.
Co?
Długą treść zrobimy i będziemy oglądać paradokumenty i seriale.
No, nie wiem jeszcze jakie, ale...
Jest w planach, żeby obejrzeć Świat według Kiepskich od początku.
Świat według kiepskich zajebisty.
Świat według Kiepskich, wszystkie odcinki od początku.
No.
To by było zajebiste, oglądamy, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału Oglądamy, to sobie wbijcie i sobie zostawcie suba, bo tam będziemy robić, robić to.
Zostawcie suba!
Co was...
Albo bardzo dawno nie jadłem pizzy, albo bardzo spoko pizza jest.
Ta tutaj?
Hmm?
A mi tak średnio, szczerze mówiąc.
No podchodzi nawet. Ale dawno nie jadłem, bo ja od dwóch tygodni sam se kurwa gotuję żarcie.
Ile ważycie po roku kanału jemy? dziewięćdziesiąt kilo jakoś około?
No mi też się nie zmieniło.
Znaczy mi się zmieniło właśnie. <laughs> Mi się nie zmieniło, no mi się nie zmieniło.
No ale to nie przez kanał, kurwa.
Jak wpadacie na content, inspiracja czy spontan? Spontan w chuj.
Chodzimy po sklepach, patrzymy o...
Ile zarabiacie łącznie z jemy, oglądamy i śpimy łącznie AdSense i wyświetlenia?
Nie wiem.
Możemy powiedzieć, że ci nie boli, to mogę powiedzieć.
Nie wiem, czy można mówić, że AdSense i tak dalej.
Nie można mówić, że się zarabia z AdSense'a?
Chyba nie, nie wiem. No to chyba mogą się z partnerstwa wyjechać.
O kurwa. No to nie powiem ci, ja bym ci powie- ja bym, ja bym powiedział. Na Instagramie requer podłoga będzie odpowiedź.
<laughs>
Czy kochasz Arka szczerą, piękną miłością?
Tak, lecz niestety nieodwzajemnioną. Odpowiedziałem za ciebie.
Aha, kogo chcielibyście zaprosić jako gościa do specjalnego do jemy?
No.
Andrew in Travel chcieliśmy zaprosić i...
Zaprosiliśmy, zgodził się Andrew in Travel i nie przyszedł, wyjebane miał jajca, nie?
I nie przyszedł. No.
Napilibyście się oleju. Piliśmy. Kolega nam przywiózł takie rzeczy do testu, więc to będzie też testowane. Ja pierdolę, ale oni głupie rzeczy piszą.
Głupie, no.
<laughs> O, czy jak trochę schudniecie, bez obrazy, istnieje szansa zobaczyć... A, to był, czytałeś, że freak fightowej tej. A czemu jak schudniemy, nie mogę na przykład grubym wyjść tam, kurwa, i kogoś rozpierdolić?
No, w sumo na przykład.
Ha? Co sądzicie o mszach w Roblox?
Chuj z tym.
Byliśmy? I co?
Dostałem bana dzisiaj za zwyzywanie księdza.
No, księdzu się zepruł.
Dobra, chuj, siema.